Witajcie kochani, Sylwia Kocon z Duchimaterii z takim krótkim przekazem, ale myślę, że też bardzo y, głębokim jednocześnie i wartym y, zreflektowania nad nim. Otóż w moim życiowym doświadczeniu ja naprawdę wyraźnie widzę, że wszystko przychodzi do mnie, do każdego z nas w najodpowiedniejszym czasie, w najwłaściwszym czasie. Wtedy, kiedy jesteśmy naprawdę na coś gotowi. I oczywiście nam się może zdawać, że w danym momencie to, czego doświadczamy, co zostało nam zaserwowane przez życie, jest czymś, co nas przerasta, nie dajemy sobie z tym rady. Ale zapewniam Cię, że nawet, a może nawet zwłaszcza w takich momentach, Ty dostajesz te sytuacje, te wydarzenia, te okoliczności, dlatego że ta gotowość już w Tobie jest. I teraz tak, podchodząc do tego troszkę z innej strony, czasami jest tak, że niektóre osoby tak troszkę marudzą, narzekają, mówią, kurczę, tak bardzo bym chciała, tak bardzo bym chciał już przejść pewne etapy, już to mieć za sobą, już coś wypuścić, już coś oczyścić, już coś przetransformować, jestem już naprawdę gotowy na to, już tego chcę. I oczywiście, jeżeli tak jest, jeżeli jest taka Twoja intencja, jeżeli ona płynie z serca, jeżeli Ty to naprawdę czujesz, czujesz tą gotowość, to wszechświat tak wszystko poukłada, żeby to coś, co Ci już dłużej nie służy w życiu, co już przerobiłeś, co już można po prostu wypuścić ze swojego doświadczenia, żeby to mogło sobie spokojnie odejść, albo też niespokojnie, no bo czasami potrzebne są jakby takie małe huragany, jakieś małe zawirowania, żeby coś się mogło po prostu pozmieniać w naszym życiu i te schematy, które nam nie służą, żeby już mogły odejść, tak? Natomiast jeżeli tej gotowości jeszcze tak naprawdę w Tobie nie ma i ten głos, który gdzieś tam wykrzykuje, ja już to chcę, albo też jest zniecierpliwiony, przebiera nogami, jest niezadowolony, ile to może trwać, albo nieusatysfakcjonowany sobą, że tak to wszystko u niego powoli przebiega, albo nawet ma wrażenie, że się gdzieś tam cofa o kilka kroków co jakiś czas. Jeżeli tej gotowości nie ma, to ten proces ponownie, on się zadziewa w swoim własnym czasie i to coś, co ma pojawić się w Twoim życiu lub też odejść z Twojego życia, to coś, co się ma przetransformować, yy, będzie miało miejsce wtedy, kiedy naprawdę będzie w Tobie na to gotowość. I to nie jest zła wiadomość, to jest fantastyczna wiadomość. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli my, pomimo tego, że życie nie daje nam pewnych doświadczeń, pewnych sytuacji, yy, i my temu nie ufamy, że to jest dla nas najwłaściwsze w tym momencie i przemy z ego, z takiej siły własnego charakteru, ale takiej przemocowej, takiej, jak to się mówi po trupach, że coś doprowadzę do skutku, bo można i tak. Jeżeli my coś przeforsujemy, to wówczas jest nam dawane doświadczenie, które jest naprawdę mega, mega silne, jest bardzo intensywne i bardzo trudno jest nam je zintegrować i nie umiemy się w tym odnaleźć. Wtedy pojawia się chaos, wtedy pojawia się wiele e, lęków, wiele e, dyskomfortu i nie wiemy, co z tym za bardzo zrobić. Ja sama miałam takie doświadczenie, dlatego mówię jakby wzorując się na tym, jak moje życie przebiegało i dzielę się tym z każdym z Was, gdzie również przeforsowałam pewną rzecz kilka lat temu i naprawdę potem zajęło mi wiele miesięcy, żeby dojść do siebie, żeby się zintegrować, żeby w ogóle móc tak naprawdę wychodzić z domu i funkcjonować. Dlatego, że wydawało mi się, że to jest, że, że ja już jestem gotowa, że ja już chcę tego teraz. Dlatego zaufaj, zaufaj temu, że życie daje Ci zawsze to, co jest w tej chwili dla Ciebie najodpowiedniejsze. I oczywiście umysł będzie miał zawsze swoje pięć groszy do dodania, jakiś swój komentarz. W zależności od tego, jak tendencyjnie myślimy, w którą stronę idziemy, czy tą bardziej negatywną, czy pozytywną, tak też będzie ten komentarz wyglądał, tak? Czyli może być jakieś rozczarowanie, niezadowolenie, zniecierpliwienie. Ale czemu by nie miała być tam radość? Czemu by nie miało być tam zaufanie, głębokie zaufanie i radość, że życie Cię prowadzi, że jesteś pod jego opieką i że Cię chroni przed tym, żebyś był, była zawsze gotowa na dane wydarzenie, na daną okoliczność. Dlatego, że naprawdę po własnych doświadczeniach yy, yy, naprawdę widzę, że kiedy nie ma jeszcze tej gotowości, a coś jest przeforsowane, to wtedy to jest, to jest bardzo, bardzo trudne i różnie to się kończy u różnych osób. Yy, Także zaufaj życiu i wiedz, że jesteś prowadzona, że jesteś prowadzony, że wszystko jest Ci dane zawsze w najodpowiedniejszym czasie, a jeżeli przechodzisz przez jakieś doświadczenia, które wydają Ci się w tym momencie za trudne, to też temu zaufaj, że jest Ci to dane po coś i zreflektuj nad tym, czy to było przeforsowane z Twojej strony, czy po prostu się pojawiło, bo jeżeli pojawiło się samoistnie, to znaczy, że naprawdę ta gotowość w Tobie była, a jeżeli było przeforsowane, to cóż, teraz już to masz, już wykreowałeś sobie to doświadczenie, jesteś w tym, więc po prostu teraz pracuj z tym, żeby przejść przez nie w jak najlżejszy, w jak najbardziej świadomy sposób. I tutaj oczywiście mm, bardzo y, zalecane jest wsparcie innej osoby, która rozumie, która przejdzie po prostu z Tobą przez te trudniejsze okresy i, i wyprowadzi Cię na tą przysłowiową drugą stronę. Okej, także myślę, że to byłoby tyle z tego mojego dzisiejszego przekazu, którym chciałam się z Tobą podzielić. Także kluczowym słowem jest ufaj i, i po prostu bądź w tym, czego doświadczasz obecnie, bo jest to dla Ciebie najodpowiedniejsze, najlepsze doświadczenie, jakie, jakie możesz teraz mieć. I każde, każde jedno życie samo w sobie cały czas doprowadza Cię do harmonii, do spełnienia wewnętrznego, do poczucia, że płyniesz z życiem. A my jedyne, co mamy zrobić, to bawić się tym życiem i nie wchodzić mu w drogę.
Także do usłyszenia następnym razem, cudownej zabawy w cudowne, magiczne życie. Pa, pa, pa.